Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zabieramy Was dzisiaj na wycieczkę po Dżakarcie. Jesteśmy okrutnie zmęczeni, bo zmiana czasu jednak daje nam się we znaki. U nas jest 5 godzin później niż w Polsce, ale mimo to ruszyliśmy dzisiaj odkrywać po prostu stolicę Indonezji, więc chodźcie razem z nami. Zwiedzanie zaczynamy dzisiaj od meczetu Istiqlal. Istiqlal tak samo w języku indonezyjskim, jak w języku arabskim oznacza niepodległość, więc jest to meczet niepodległości. A ponieważ idziemy do meczetu, to oczywiście musimy ubrać się stosownie, więc ja zasłaniam ręce i zaraz też zasłonię włosy. Powiem Wam jeszcze, że ten meczet tutaj to jest w ogóle największy meczet w Indonezji i w ogóle nawet nie tylko w Indonezji, a w całej Azji Południowo-Wschodniej. Jeszcze tylko zasłonię włosy i będziemy mogli wejść do środka. Właśnie właściwie trwa modlitwa i możecie też usłyszeć, że modlitwa jest w języku arabskim. Tak jak zwykle są prowadzone modlitwy w meczetach bez względu na to, w jakim jesteśmy kraju. Meczet jest naprawdę ogromny. Jego budowa trwała 17 lat i otwarto go w roku 1978. Aktualnie może on pomieścić nawet 120 tysięcy wiernych. Meczet warto zobaczyć chociażby dlatego, że jego architektura jest zupełnie inna niż ta, do której jesteśmy przyzwyczajeni po zwiedzaniu krajów arabskich. Zobaczcie, z tej strony mamy meczet, a po drugiej stronie ulicy jest katedra rzymskokatolicka jeszcze z początku XX wieku. Zaraz też pójdziemy ją zobaczyć. Dużo osób może zdziwić, co właściwie robi tutaj katedra rzymskokatolicka, ale w ogóle chrześcijan w Indonezji jest około 10% Procent całej populacji. Katolików jest mniej, bo około 3%, ale ponieważ Indonezja jest bardzo bogato zaludnionym krajem, to tak czy inaczej katolików jest tutaj ponad 8 milionów, więc to wciąż jest bardzo dużo osób. Indonezja jest w ogóle największym krajem ze społecznością muzułmańską na świecie. To też często ludzi dziwi, dlatego że islam kojarzy się z krajami arabskimi, natomiast największym krajem muzułmańskim jest tak naprawdę Indonezja. Ponad 230 milionów Indonezyjczyków to są właśnie muzułmanie. Kraje arabskie są daleko w tyle za Indonezją i innymi krajami Azji, gdzie właśnie muzułmanów jest najwięcej. Chodźmy teraz do środka zobaczyć, jak ta katedra wygląda wewnątrz.
Katedra jest siedzibą arcybiskupstwa Dżakarty, a jej pełna nazwa to Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Staramy się zwiedzić wszystko, co mamy w najbliższej okolicy od meczetu, więc idziemy jeszcze zobaczyć pomnik narodowy, który powstał tutaj właśnie z okazji odzyskania niepodległości przez Indonezję. Przypominam, że niepodległość Indonezja uzyskała od Holandii, bo była to kiedyś holenderska kolonia. Pomnik jest naprawdę ogromny. Idąc tutaj, co prawda wiedzieliśmy, że cały ten obelisk ma wysokość 132 metrów, ale jakoś w mojej głowie wydawał się on dużo niższy, tak więc naprawdę jak się do niego podejdzie, to robi ogromne wrażenie. Obelisk powstał z okazji niepodległości Indonezji. Tak jak Wam mówiłam, Indonezja ogłosiła niepodległość w roku 1945 i od tego momentu liczy się tak naprawdę niepodległość Indonezji w tym roku, dokładnie 17 sierpnia. Indonezja świętowała 78. rocznicę ogłoszenia niepodległości. Na ten obelisk możemy wejść, jeżeli tylko kupimy bilet wstępu. Bilet wstępu kupuje się dosłownie po drugiej stronie i trzeba przejść przejściem podziemnym na górę. Możemy kupić dwa rodzaje biletów, albo bilet na drugie piętro, albo bilet na sam szczyt tego obelisku. I są różne ceny. Pani nam powiedziała, że dla nas bilet na sam szczyt obelisku kosztowałby 55 tysięcy rupii. Niestety na dzisiaj już te bilety są wyprzedane, więc tak czy inaczej wejść nie możemy, ale mówię Wam, gdybyście chcieli tutaj przyjść i wejść na samą górę, dlatego że stamtąd jest po prostu ciekawy widok na Dżakartę. Nasze pierwsze wrażenia z Dżakarty są takie, że nie ma tutaj jakiegoś dzikiego tłumu turystów. Głównie widzimy turystów lokalnych, odrobinę zagranicznych, ale więcej jest turystów z samej Indonezji. Nie powiedziałam Wam jeszcze nic o pogodzie. Jest okrutnie gorąco. Mamy 32 stopnie, więc jest to dużo mniej niż mieliśmy w Rijadzie.
I też pogoda jest dużo lepsza niż w Rijadzie. Jest gorąco, ale przynajmniej jesteśmy w stanie się poruszać po mieście w ciągu dnia, zwiedzać. Odczuwamy wysoką temperaturę i też wysoką wilgotność, która jest tutaj na poziomie 60%, ale tak czy inaczej jest dużo lepiej niż było w Rijadzie, gdzie mieliśmy po 45 stopni w ciągu dnia i nie dało się nawet w ciągu dnia zwiedzać, bo było tak gorąco i tak sucho. Tutaj jest naprawdę dużo, dużo lepiej. Też temperatura daje nam się we znaki, zwłaszcza że jesteśmy jeszcze zmęczeni po zmianie czasu i po długim locie, ale tak czy inaczej jest naprawdę dużo lepiej. I słuchajcie, piękna odmiana, jest bardzo dużo zieleni w końcu. Ponieważ pogoda jest dosyć męcząca, a my już trochę się nachodziliśmy, to idziemy do Muzeum Narodowego, które jest zaraz obok pomnika, żeby dowiedzieć się czegoś o historii Indonezji.
Wstęp do Muzeum Narodowego kosztuje 25 tysięcy rupii od osoby, czyli równowartość prawie 7 złotych. W środku mamy do zwiedzenia salę na 4 piętrach. Możemy zobaczyć m.in. kolekcję złotej biżuterii, rekonstrukcję indonezyjskich domów, a także dowiedzieć się wiele o tradycjach i wierzeniach kraju zamieszkanego przez ponad 1300 różnych grup etnicznych. Aby na spokojnie zobaczyć wszystko i zapoznać się z informacjami na temat Indonezji, warto przeznaczyć przynajmniej 2 godziny na zwiedzanie muzeum.
Po długiej wycieczce czas na przerwę, na jedzenie. Słuchajcie, ja wiem, że street food w Indonezji jest bardzo popularny, ale osobiście pierwszego dnia nie jesteśmy w stanie się jeszcze do niego przekonać, biorąc pod uwagę karaluchy biegające po ulicy. No, jeszcze nie mamy zaufania, żeby próbować jedzenia na ulicy, bo często nam się zdarzają jakieś problemy żołądkowe, tak więc pierwsze dni się po prostu przyzwyczajamy, dlatego przyszliśmy do centrum handlowego i tutaj będziemy próbowali dania lokalnego, indonezyjskiego, ale to zaraz zobaczycie, jak już nam danie przyniosą. Proszę bardzo, nasze pierwsze danie indonezyjskie w Indonezji. Zjemy dzisiaj nasi goreng, czyli taką tradycyjną indonezyjską potrawę składającą się głównie z ryżu i dodatków. Mohamed ma tutaj nasi goreng z kurczakiem, ja mam nasi goreng w wersji wegetariańskiej, czyli z dodatkiem warzyw, z dodatkiem jajka i smażonej cebuli. Tak więc będziemy próbować dzisiaj po raz pierwszy.
Smaczne. Wydawało mi się, że to jest takie bardzo proste danie i nie będzie smakowało, ale jest naprawdę dobre. Udało nam się w takim razie znaleźć, słuchajcie, nie dość, że jedzenie wege to smaczne. Cześć!
Dobry.
Rozpoczynamy nasz drugi dzień zwiedzania Dżakarty. Idziemy na pociąg i ruszamy do nowej części miasta. Zobaczcie, ile tutaj jest skuterów i w ogóle jaki jest ruch na ulicach Dżakarty. Zaraz podejmiemy próbę przejścia przez ulicę. Jazda pod prąd, ale nic nie szkodzi. <laughs> Kto by się przejmował? Takie karty na transport kupiliśmy zaraz po przyjeździe tutaj, gdy musieliśmy z lotniska dostać się do naszego hotelu. Karta kosztowała 40 tysięcy rupii i na tej karcie mieliśmy już nabite 10 tysięcy rupii, które mogliśmy wykorzystać na przejazdy. Przejazdy pociągami tutaj zwykle kosztują około 3000 rupii, tak więc są bardzo tanie, bo taki jeden przejazd kosztuje równowartość 80 groszy. Taką kartę skanujemy przechodząc przez bramki i wtedy widzimy, ile jeszcze mamy na tej karcie pieniędzy.
Informasikan kembali tujuan Bogor. Rangkaiannya berangkat Jakarta Kota.
I potem po naszym przejeździe wychodząc również kartę skanujemy i wtedy widzimy, ile za dany przejazd zapłaciliśmy.
Tujuan Jakarta Kota rangkaiannya berangkat Kota India.
Oczywiście można zapłacić więcej niż 3000 rupii, to jest takie minimum, które się płaci za przejazd, bo wszystko zależy od odległości, jaką będziemy pokonywać. Ale generalnie Wam powiem, że w ogóle system tutaj transportu publicznego jest naprawdę bardzo intuicyjny.
Tujuan Bogor rangkaiannya berangkat Jakarta, tujuan Jakarta Kota rangkaiannya berangkat Kota India.
Nie zajęło nam dużo czasu, żeby w ogóle się w nim odnaleźć i zorientować, dokąd mamy jechać i jak w ogóle za te bilety zapłacić. Także naprawdę super zorganizowane.
Jakarta Kota berikutnya
Jesteśmy w starej części Dżakarty i od razu nas zaskoczyło to, że są tutaj ścieżki rowerowe. Nie widzieliśmy ich w żadnej innej części miasta, więc to jest coś zupełnie nowego. Kota Tua, czyli stare miasto w Dżakarcie. Możecie zobaczyć tutaj, że budynki są zupełnie inne niż w pozostałych częściach miasta, a to dlatego, że tutejsze budynki to są głównie XVII-wieczne budynki zbudowane jeszcze za czasów, gdy Indonezja była kolonią holenderską, więc to są budynki budowane jeszcze według architektury holenderskiej. Bardzo to widać, jeżeli było się już w innych częściach Dżakarty i przyjechało się tutaj. Wiele z nich niestety jest zaniedbanych, ale niektóre na szczęście się zachowały. Budynek, przy którym się aktualnie znajdujemy, to był w ogóle kiedyś budynek ratusza, a aktualnie jest to siedziba Muzeum Historycznego i my właśnie do tego muzeum sobie też pójdziemy. Za bilet wstępu do muzeum zapłaciliśmy 5000 rupii od osoby, więc to jest jakaś równowartość 1 zł 30 groszy, tak więc naprawdę bardzo mało. I póki co naprawdę jest tutaj ciekawie, także warto <laughs> zapłacić taką cenę, żeby wejść do środka. Muzeum naprawdę ciekawe, można się sporo dowiedzieć na temat historii w ogóle Dżakarty. Warto spędzić tutaj przynajmniej godzinę, żeby zapoznać się ze wszystkimi materiałami. A teraz idziemy szukać jedzenia, bo już zrobiliśmy się dosyć głodni, więc idziemy do Chinatown i mam nadzieję, że tam znajdziemy też jakieś dobre, lokalne jedzenie.
Do Chinatown trafiliśmy dosyć późno, dlatego lokalny targ nie jest już tak bardzo zatłoczony. Warto wiedzieć, że Chińczycy są największą grupą etniczną pochodzenia zagranicznego w całej Indonezji. Chińska imigracja do Indonezji zaczęła się już w XVI wieku, a aktualnie chińska mniejszość liczy prawie 3 miliony osób. Dżakarta jest jednym z większych skupisk chińskiej mniejszości w całym kraju.
Ostatecznie trafiliśmy do znowu centrum handlowego w Chinatown i tutaj szukamy jakiegoś jedzenia. Generalnie powiedziałabym, że Indonezyjczycy są bardzo gościnni i pomocni, ale w wielu miejscach niestety nie mówią po angielsku, więc często jest tak, że dogadujemy się na migi Jeśli chodzi o jedzenie, tak więc podjęliśmy próbę właśnie, zamówiliśmy danie, mamy nadzieję, że będzie zjadliwe. Co prawda z kurczakiem, więc dla Mohameda, ale przynajmniej przetestujemy, czy jest to coś smacznego. W ogóle szukanie jedzenia wegetariańskiego jest wyzwaniem, jeśli się nie zna lokalnego języka. No a co tu dużo mówić, przy wszystkich zdolnościach językowych, jakie mamy, akurat indonezyjski nie jest w tym pakiecie, więc korzystamy z tłumacza po prostu, żeby przetłumaczyć sobie menu, albo gdzieś tam na migi się próbujemy dogadać, ale powiem Wam, że jest to duże wyzwanie, jednak z tego co widzę sporo je się tutaj mięsa i znalezienie wege opcji jest czasem skomplikowane. No ale cóż, próbujemy. Mamy nadzieję, że dzisiaj też uda nam się coś dorwać zjadliwego. Co tutaj mamy? Mamy ryż, mamy kurczaka z różnymi przyprawami i mamy kawałek tofu i tempeh. Słuchajcie, spróbowaliśmy i okazało się, że jest smaczny, więc zamówiliśmy drugi zestaw. Dlatego, że nawet jeżeli ja nie jem mięsa, to mięso mogę oddać Mohamedowi, a sama zjeść tempeh, tofu i ryż. I taka ciekawostka, jeśli chodzi o ceny, to dzisiejszy posiłek, słuchajcie, dla dwóch osób to jest koszt 66 tysięcy rupii, co jest równowartością jakichś 17 zł. Mówimy o dwóch takich daniach, więc chyba całkiem nieźle. Na tym kończymy nasze zwiedzanie Dżakarty. Teraz czas zaplanować naszą pozostałą podróż po Indonezji. Tak więc do zobaczenia już z podróży do nowego miejsca.